To była Wielki Piątek, jak wiele innych. Słońce ledwo wzeszło, a miasto Salwador dopiero budziło się do życia, otulone pełną czci ciszą. Korytarze domu opieki Dom Pedro drugiego wypełniał już aromat świeżo zaparzonej kawy, a dziesiątki starszych mieszkańców powoli rozpoczynały swój codzienny rytuał. Dla nich ten dzień był wyjątkowy. Dzień wspomnienia ofiary Chrystusa, dzień modlitwy i wdzięczności za życie, ale nikt, absolutnie nikt, nie mógł przewidzieć, że ten dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku zostanie naznaczony jeszcze jedną ofiarą. Wśród korytarzy domu opieki była kobieta, jakby stworzona ze światła. Nazywała się siostra Lindalva Justo de Oliveira. Zawsze tam była, łagodna, spokojna, z uśmiechem, który potrafił rozjaśnić nawet najciemniejsze zakamarki ludzkiego serca. Ale tego dnia ciemność postanowiła ją sobie odebrać. Stała za ladą, przygotowując śniadanie dla podopiecznych. Wtedy poczuła czyjś dotyk na ramieniu. Może pomyślała, że to jeden z mieszkańców, proszący o dodatkowy kawałek chleba lub trochę więcej kawy. Może obróciła się z tym samym ciepłym spojrzeniem, które zawsze miała, ale to, co zobaczyła, to zimny blask noża. Zanim zdążyła zareagować, ostrze zagłębiło się w jej obojczyk. Pierwszy cios był precyzyjny, śmiertelny, ale napastnik, opętany nienawiścią i obsesją, nie poprzestał na jednym, uderzył ponownie i znowu, i znowu. Zadał jej czterdzieści cztery ciosy nożem. A to, co było najbardziej przerażające, morderca nie uciekł. Stał tam, patrząc na bezwładne ciało kobiety, która nigdy nie wyrządziła mu krzywdy. Czekał na przyjazd policji, jakby chciał, by wszyscy zobaczyli, co zrobił. Jakby pragnął, by świat był świadkiem jego potworności. Ale historia Lindalvy nie kończy się tutaj. Jej krew przelana w ten Wielki Piątek nie poszła na marne. Przeciwnie, stała się ziarnem wiary, odwagi i świętości. Ale aby zrozumieć wpływ tego męczeństwa, musimy cofnąć się w czasie i poznać historię tej niezwykłej kobiety, która już od dzieciństwa miała w oczach wyjątkowy blask. Dzieciństwo Lindalvy. Pokora i wiara na północy Brazylii. Lindalva Justo de Oliveira urodziła się dwudziestego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku w małej osadzie zwanej Sítio da Areia, położonej w gminie Assu w stanie Rio Grande do Norte.
Jeśli nigdy nie słyszałeś o tym miejscu, nie martw się. To jedna z tych wiosek, które zdają się zapomniane przez czas, gdzie domy są skromne, drogi pokrywa sucha ziemia, a gorący wiatr niesie ze sobą zapach wyschniętej roślinności. Życie tam nie było łatwe. Słońce wypalało ziemię. Woda była dobrem cenniejszym niż złoto, a praca zaczynała się już od najmłodszych lat. Mimo trudności Lindalva dorastała otoczona miłością. Była szóstym dzieckiem w wielodzietnej rodzinie, liczącej aż czternaścioro rodzeństwa, i od najmłodszych lat uczyła się wartości wiary i miłosierdzia. Jej ojciec, João Justo da Fé, był człowiekiem surowym, ale sprawiedliwym. Uwielbiał nauczać dzieci o Biblii, zabierał rodzinę na mszę świętą i dbał o to, by wszyscy wzrastali z sercem zwróconym ku Bogu. Jej matka, Maria Lucia da Fé, była kobietą o wielkim sercu, zawsze gotową nieść pomoc sąsiadom, dzielić się nawet tym, czego miała niewiele, i przekazywać dzieciom lekcje prawdziwej miłości bliźniego. A Lindalva chłonęła to wszystko z niezwykłą wrażliwością. Od małego wykazywała się dobrocią, jakiej trudno było nie zauważyć. Jeśli widziała kogoś głodnego, oddawała mu swoje jedzenie. Jeśli spotykała chorego, siadała obok, trzymając go za rękę, choćby nie wiedziała, jak pomóc. Podczas gdy inne dzieci biegały beztrosko po polach, ona wolała pomagać matce w domowych obowiązkach albo godzinami słuchać biblijnych opowieści ojca. W wieku dwunastu lat przyjęła swoją pierwszą komunię świętą. To właśnie wtedy, przed ołtarzem, poczuła w sercu coś niezwykłego. Pragnienie służby, pragnienie oddania swojego życia dla czegoś większego, ale tak jak każda młoda dziewczyna, wciąż nie wiedziała, jak ta droga się potoczy. Kiedy ukończyła szkołę podstawową, Lindalva zaczęła pracować jako opiekunka do dzieci, aby pomóc rodzinie. Nie było to łatwe zajęcie, ale wykonywała je z oddaniem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, mając osiemnaście lat, postanowiła przeprowadzić się do Natal, gdzie zamieszkała u jednego ze swoich braci. Wielkie miasto było dla niej zupełnie nowym światem. Ruchliwe ulice, wysokie budynki, zabiegani ludzie. Wszystko było inne niż w spokojnej wiosce, z której pochodziła.
Ale pośród tego zgiełku znalazła swój azyl, kościół, regularnie. Uczestniczyła we mszach świętych, angażowała się w działalność charytatywną i powoli zaczęła odczuwać w sercu coraz silniejsze powołanie. Jednak to przyjaciółka Conceição wskazała jej drogę, która odmieni jej życie. Zgromadzenie Sióstr Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo. Na początku Lindalva tylko odwiedzała siostry, pomagała w różnych zajęciach, uczestniczyła w spotkaniach, ale z każdym dniem czuła, że należy do tego miejsca. Jakby za każdym razem, gdy przekraczała próg klasztoru, słyszała cichy głos w swoim sercu. To tutaj jest twoje miejsce. I pewnego dnia po prostu to zrozumiała. szesnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku decyzja na całe życie, mając trzydzieści sześć lat, została oficjalnie przyjęta do zgromadzenia. Niedługo potem napisała list do swojej przyjaciółki Conceição. Jestem bardzo szczęśliwa. Czuję się, jakbym zawsze tu mieszkała. Mój los jest w rękach Boga, ale z całego serca pragnę zawsze służyć z pokorą w miłości Chrystusa. Bridgeton w końcu znalazła swoje miejsce. Misja w domu opieki Dom Pedro drugiego i cień obsesji po zakończeniu formacji zakonnej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku siostra Lindalva została wysłana do domu opieki Dom Pedro drugiego w Salwadorze, gdzie powierzono jej opiekuńcze obowiązki wobec starszych mieszkańców placówki. I robiła to naprawdę dobrze. Nie była tylko opiekunką, nie traktowała tego jak zwykłej pracy. Ona naprawdę się troszczyła, śpiewała z seniorami, odmawiała z nimi różaniec, słuchała ich historii, trzymała ich za ręce w trudnych chwilach. Była jak promień światła w ich codzienności, ale nie wszystko było tak piękne. Cień obsesji w domu opieki Dom Pedro drugiego zaczął pojawiać się mężczyzna imieniem Augusto da Silva Peixoto. Był agresywny, niezrównoważony i w jakiś sposób chorobliwie zafascynowany Lindalvą. Ona oczywiście nigdy nie dawała mu najmniejszej nadziei. Zawsze pozostawała wierna swojemu powołaniu, jasno dając do zrozumienia, że jej życie należy do Boga. Ale Augusto nie chciał tego zaakceptować. Na początku wszystko wydawało się niewinne, spojrzenia, komplementy, nieodpowiednie komentarze. Z czasem jednak jego zachowanie stawało się coraz bardziej niepokojące. Zaczął ją śledzić, wpatrywać się w nią, rzucać ukryte groźby.
Siostry zauważyły zagrożenie i błagały ją, aby opuściła dom opieki. Ale Lindalva odmówiła. Wolę, by moja krew została przelana, niż odejść, powiedziała pewnego dnia. I niestety dokładnie tak się stało. Męczeństwo i światło, które nie gaśnie w Wielki Piątek, gdy cały świat wspominał mękę Chrystusa. Lindalva także stała się ofiarą, ale jej historia nie kończy się na tragedii, bo nawet w cierpieniu jej światło jaśniało i wciąż jaśnieje. W kolejnych rozdziałach zobaczymy, jak jej dziedzictwo się rozprzestrzeniło, jak doszło do jej beatyfikacji i jak jej imię stało się symbolem odwagi, miłości i świętości. Po brutalnym morderstwie siostry Lindalvy, dom opieki Dom Pedro drugiego nigdy już nie był taki sam. Podłoga kuchni, która kiedyś była świadkiem uśmiechów, modlitw i wspólnych posiłków, teraz nosiła ślad potwornej zbrodni. Starsze osoby, które traktowały ją jak córkę, nie mogły uwierzyć w to, co się stało. Chłodne wyznanie mordercy zabójca Augusto da Silva Peixoto nie próbował uciekać. Wręcz przeciwnie, stał tam, jakby był dumny z tego, co zrobił. Gdy przyjechała policja, powiedział tylko jedno zdanie. Zabiłem, bo nigdy nie chciała ulec moim pragnieniom. Jego zimne słowa wstrząsnęły nawet najbardziej doświadczonymi funkcjonariuszami. Cały Salwador był w szoku. Jak ktoś mógł odebrać życie kobiecie, która poświęciła się jedynie dobru? Ale Lindalva nawet w śmierci nie została pokonana. Jej ciało zostało zranione, ale jej dusza już dawno należała do Boga. Krew przelana w Wielki Piątek uczyniła ją męczennicą, a męczennicy nie umierają. Oni odradzają się w wierze tych, którzy wciąż wierzą, czas żałoby, czas świętości. Ciało siostry Lindalvy zostało wystawione w kaplicy domu opieki. Trumna, otoczona świecami i białymi kwiatami, przyciągnęła setki ludzi. Były łzy, była żałoba, ale przede wszystkim była głęboka cześć. Wszyscy czuli, że nie stoją przed zwykłą śmiercią, stali przed ofiarą. Początek kultu, wieść o jej męczeństwie rozeszła się błyskawicznie. Wielu wiernych uważało, że umarła jak święta. Niektórzy zaczęli modlić się o jej wstawiennictwo już przy trumnie, wierząc, że jej dusza jest już u Boga. Matka, która zrozumiała ofiarę Maria Lucia da Fe, matka Lindalvy, trzymała różaniec w drżących palcach. Jej wzrok był pełen bólu, ale i dumy. Żadna matka nie chce pochować własnego dziecka, ale tam, w ciszy kaplicy, wydawała się rozumieć, że jej córka nie należała już tylko do niej. Lindalva teraz należała do świata.
Pogrzeb świętej jej po chórowi towarzyszyły pieśni i modlitwy, a w sercach wielu ludzi rodziło się jedno przekonanie: ta kobieta umarła jak święta. Pierwsze znaki łaski po śmierci siostry Lindalvy zaczęły pojawiać się niezwykłe świadectwa. Starsze osoby z domu opieki, przyjaciele, zakonnice, a nawet ludzie, którzy nigdy jej nie poznali osobiście, twierdzili, że odczuwają jej obecność w trudnych momentach. Niektórzy mówili, że ich modlitwy zostały wysłuchane za jej wstawiennictwem. Kościół rozpoczyna badania. Kościół, zawsze ostrożny w takich sprawach, postanowił przyjrzeć się tym doniesieniom. I wtedy odkryto coś niezwykłego. Świętość siostry Lindalvy nie przejawiała się jedynie w jej męczeństwie. Już długo przed swoją tragiczną śmiercią żyła jak święta. Dziennik duszy oddanej Bogu. Wśród jej rzeczy odnaleziono dziennik, który ujawnił serce całkowicie oddane Bogu. Zapisywała tam swoje myśli o misji służby, o swojej głębokiej czci do Matki Bożej i gotowości na każde poświęcenie z miłości do Chrystusa. Jej ostatni zapis brzmiał niemal proroczo: Panie, uczyńcie ze mną co chcecie, chcę być wasza aż do końca. I tak się stało. Jedna z najszybszych beatyfikacji w Brazylii, proces beatyfikacyjny siostry Lindalvy był jednym z najszybszych w historii Kościoła w Brazylii. drugiego grudnia dwa tysiące siódmego roku, zaledwie czternaście lat po jej śmierci, papież Benedykt szesnasty oficjalnie ogłosił ją błogosławioną. Uznanie to przyszło nie tylko ze względu na jej męczeństwo, ale także na życie pełne poświęcenia, służby i miłości do bliźnich. Światło, które nie gaśnie dziś, historia błogosławionej Lindalvy Justo de Oliveiry inspiruje tysiące ludzi w Brazylii i na całym świecie. Jej grób w Salwadorze stał się miejscem pielgrzymek. Wierni przychodzą tam, aby się modlić, dziękować i prosić o jej wstawiennictwo. Każdego roku, siódmego stycznia, w dniu jej chrztu, jej pamięć jest uroczyście obchodzona podczas mszy świętych i licznych uroczystości. Największe dziedzictwo Lindalvy, jej imię, wciąż rozbrzmiewa jako przykład odwagi, wiary i bezwarunkowej miłości. Ale może największe dziedzictwo Lindalvy nie tkwi w książkach czy w oficjalnych uroczystościach. Jej największe dziedzictwo żyje w sercach tych, których dotknęła swoją dobrocią, w życiu każdej osoby, która znalazła w niej wzór niezachwianej wiary.
Lekcja, którą nam zostawiła błogosławiona Lindalva Justo de Oliveira, przypomina nam, że prawdziwa wielkość nie tkwi w władzy, bogactwie czy uznaniu. Prawdziwa wielkość tkwi w służbie innym. Jej historia uczy nas, że prawdziwa wiara to nie tylko modlitwa, to działanie. Świętość jest bliżej, niż myślisz. Błogosławiona Lindalva Justo de Oliveira pokazuje nam, że świętość nie jest czymś odległym. Może być obecna w naszej codzienności, w trosce o innych, w cierpliwości wobec trudności, w umiejętności kochania bez oczekiwania niczego w zamian. I przypomina nam, że nawet w najgłębszej ciemności światło zawsze zwycięża. Wybór, który uczynił ją świętą Lindalva, mogła uciec. Mogła opuścić dom opieki, gdy poczuła zagrożenie, ale postanowiła zostać, postanowiła kochać do samego końca i ta decyzja uczyniła ją świętą. A teraz pytanie do ciebie, co możesz zrobić dzisiaj, aby pójść za tym przykładem? Ciekawostki o życiu i dziedzictwie błogosławionej Lindalvy. Zanim została zakonnicą, była utalentowaną krawcową. Swoje umiejętności wykorzystywała, by pomagać ubogim. Naprawiała i rozdawała ubrania potrzebującym. Ten pozornie drobny gest już wtedy świadczył o jej powołaniu do służby innym. Na długo przed wstąpieniem do zgromadzenia, nawet po wstąpieniu do sióstr miłosierdzia, nadal szyła dla podopiecznych domu opieki. Często zostawała do późna w nocy, przerabiając i dopasowując ubrania, aby starsi mieszkańcy mogli czuć się komfortowo i godnie. Jej beatyfikacja była jedną z najszybszych w Brazylii, ponieważ została uznana za męczennicę. Nie było konieczne udokumentowanie cudu, aby mogła zostać ogłoszona błogosławioną. Jej kanonizacja może nastąpić w przyszłości. Watykan analizuje już możliwy cud przypisywany jej wstawiennictwu. Świadectwo życia Lindalva uczy nas, że świętość nie polega na wielkich cudach, ale na codziennym dawaniu siebie i to właśnie czyni ją tak wyjątkową. Męczeństwo w Wielki Piątek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Wielki Piątek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, w dniu swojej śmierci, Lindalva uczestniczyła w drodze krzyżowej we wczesnych godzinach porannych. Zawsze głęboko rozważała cierpienie Chrystusa, a tego tragicznego dnia jej los w niezwykły sposób splotł się z jej oddaniem tej tajemnicy wiary. Nie opuściła nawet tych, którzy stanowili zagrożenie Augusto da Silva Peixoto, mężczyzna, który ją zamordował.
Miał agresywne i niepokojące zachowanie. Lindalva wiedziała, że jest niebezpieczny, ale nigdy nie chciała go opuścić. Wierzyła, że jej misją jest opieka nad wszystkimi, nawet nad tymi, którzy najbardziej potrzebowali duchowej pomocy. Światło, które nadal prowadzi ludzi do Boga, jej historia nadal inspiruje wielu ludzi, zwłaszcza młodych, którzy czują powołanie do życia zakonnego. Wielu odkryło swoje powołanie po poznaniu jej życia i męczeństwa, co dowodzi, że jej misja trwa nawet po jej śmierci. Błogosławiona Lindalva była i pozostaje niezwykłym przykładem wierności swojemu powołaniu. Żyła i umarła, nigdy nie wahając się ani nie opuszczając tych, którym miała służyć. Modlitwa o kanonizację błogosławionej Lindalvy. Ojcze Święty, Twoja miłość rozpaliła serce siostry Lindalvy, która pozwoliła się prowadzić obowiązkowi troski o ubogich i w posłuszeństwie wiary wybrała życie konsekrowane. Obdarz nas, Panie, łaską naśladowania jej przykładu, kochania bez miary i służenia bez oczekiwania nagrody. Niech jej życie inspiruje nas, abyśmy byli światłem w świecie, a jej wstawiennictwo wspierało nas w trudnych chwilach. A jeśli taka jest Twoja wola, spraw, abyśmy pewnego dnia mogli zobaczyć jej kanonizację, aby jej historia była jeszcze bardziej znana i celebrowana. Amen. Przesłanie, które pozostaje wieczne, historia błogosławionej Lindalvy Justo de Oliveiry przypomina nam, że prawdziwa wielkość tkwi w służbie pełnej miłości i odwagi, nawet w obliczu największych wyzwań. Jej męczeństwo nie było końcem, ale wiecznym świadectwem wiary i oddania Bogu. Inspiruje nas, abyśmy byli światłem tam, gdzie panuje ciemność. Pomagali innym bez oczekiwania zapłaty i trwali wiernie w naszej misji, jakakolwiek by ona była. Jeśli ta historia poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj kanał Święte Historie, udostępnij ten film i zostaw like, aby więcej osób mogło poznać dziedzictwo Lindalvy. A teraz powiedz mi, która część jej życia najbardziej cię poruszyła? Kliknij jeden z filmów powyżej, wybraliśmy go specjalnie dla ciebie.